Serdecznie po raz kolejny na kolejnym odcinku z cyklu Budowa Emigranta. Budowa emigranta, może inaczej, nie budowa emigranta, a budowa chłopaka, który próbuje sobie zbudować swój dom własnymi siłami i chociaż los mu stawia, stawia kłody pod nogi. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam coś pokazać. Coś pokazać, bo nabyliśmy sobie nową maszynę. Nową maszynę. Ja już wcześniej o tej maszynce mówiłem. Starałem się, starałem się jakoś pokazać wam. Zresztą sami wiecie, że staram się pokazywać cały czas wam jakieś moje nowiny, które kupuję, jak wcześniej tą przyczepkę z, z Castoramy, których nie polecam, bo tam to co sama blacha, nie? A daliśmy kupę pieniędzy za nią. Słuchajcie, kosiarka do trawy. Bardzo ważna sprawa w każdym domu. My mamy dwie kosiarki. <laughs> Mamy dwie kosiarki, ale jedną mamy do takiego właśnie trudnego terenu, który, który, który tutaj mamy. Kupiliśmy ją za tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc dwieście, yy, nie, więcej, słuchajcie, więcej. tysiąc czterysta, tysiąc czterysta i tam jest przesyłka już zaliczona do nas do domu. Proszę bardzo, panowie i panie, przedstawiam. Cyk. Kosiareczka yy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, Venum. Ja osobiście nie znam się, to jest chyba polska firma, znaczy polska, nie jestem pewien, czy polska firma, czy, czy, czy czeska, nie jestem pewien. Proszę bardzo, pokażę wam z tej strony. I tak, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt centymetrów koszenia. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt centymetrów koszenia, sześćdziesiąt centymetrów ma koszenia. Poczekajcie, bo ja chcę wam wszystkim powiedzieć, a nie wiem, czy, czy żeby mi nic nie uciekło. Ja tego kosza nie, tego kosza nie wstawiam w ogóle, bo, bo nie ma sensu. Jedynym takim, takim moim minusem jest przy koszeniu tej trawy, to ten plastik cały czas odchodzi, tak? Trzeba go poprawiać tutaj i go, i go wci-, wciskać. I go wciskać. To jest jedyny taki minus z tej kosiarki, powiem wam szczerze. I, i ten, tu mamy, możemy sobie regulować różne, różne te stopnie, nie? Zobaczcie, jak nisko można ją położyć. Praktycznie może leżeć na, na trawie, nie? Na trawie, na, no, dotykać trawy, tam nie wiem, centymetr od trawy. Ja nie jestem jakimś tam, <laughs> jak się, jakieś, jakimś dobrym prezentatorem, ale postaram wam się to mniej więcej pokazać, o co chodzi. Przy każdym odpalaniu naciskasz sobie tutaj jedno pociągnięcie tym tematem i, i odpalamy, nie? Ja wam w ogóle pokażę, w ogóle wam pokażę, jak, jak żeśmy, jak, jak będziemy kosić, nie? Mniej więcej ile nam to zajmie. Co to tutaj powiedzieć? No, a, i ona prowadzi, słuchajcie, ona prowadzi się sama, sama prowadzi, sama jedzie, nie? <laughs> Sama jedzie, tylko musicie sobie nacisnąć tutaj, cyk i jedzie. Powiem wam szczerze, mega duże, mega duże ułatwienie.
Dlatego, że yy, przy koszeniu takich dużych musicie ją przestawiać. To, a jak sobie dobrze zaplanujecie, to lecicie sześćdziesiąt centymetrów koszenia. No to wiecie, lecisz i kosisz. Lecisz i kosisz. Także, także, także spoko. Dobra, wiecie co, ja ją odpalę. Odpalę ją i zobaczymy, jak kosi, co? Zobaczymy, jak kosi. Ja ci pokażę wam z drugiej strony. Sorry za bałagan, ale to jest budowa, a nie rewia mody. Rewia mody. Także kombajn. Kombajn będzie odpalony. Dobra, ja lecę ją odpalić. Widzimy się za chwilę i wam puszczę timelapsa, jak kosimy trawę. Trzymajcie się i do zobaczenia za chwilę.
Ja sobie troszeczkę ruszyłem to a to to już była siódemka. A później przeszedłem na dwójkę. Czyli, żeby, czyli chciałem, żeby było jeszcze krócej, tak? Jak masz równy teren, idealnie. Jak nie masz równego, równego terenu, będziesz musiał się trochę powyginać, tak jak ja. <laughs> Tak jak ja. Yy, moi drodzy, z tego co mi kolega mówił, pozdrawiam Cię Piotrek, po raz setny, yy, muszę po iluś się wymienić olej, yy, czyli po chyba pięciu godzinach, czy coś takiego, bo ta kosiarka jest nowa i ona jest teraz na dotarciu, więc, więc trzeba ją dotrzeć, tak? Czyli Piotrek po raz kolejny pożyczy mi taką pompkę, wypompuję sobie ten olej, który jest i zaleję go z powrotem nowym olejem, tak? Bo mam zamiar, żeby ta kosiareczka mi troszeczkę służyła. Służyła, bo, no bo robi robotę. No, tu skosiłem praktycznie dwa razy. Zaraz wejdę do góry, wam pokażę, jak to wygląda. Skosiłem po prostu dwa razy sobie i jest, mio-, jest miodzio. Jest miodzio. Tutaj rzecz wam jeszcze o tej kosiarce. To za wiele do opowiadania nie ma, kosiarka jak kosiarka, nie? Ale jak macie ochotę sobie ją tam nabyć w, na Allegro, to ona tysiąc czterysta złotych kosztuje z przesyłką, no to powiem wam szczerze, robi robotę. Robi robotę. Chyba że chcecie sobie kupić i przepłacić Stihlem, ale Stihl też to firma, to, to pewnie też inne warunki ma jakoś serwisowania i i t p i t d. Nieważne. Ja się na tym doskonale, ja się na tym w ogóle nie znam, ale chciałem wam mniej więcej zademonstrować nową kosiareczkę na mojej budowie. Nowa kosiareczka na mojej budowie. Rzućmy jeszcze raz. Tu mam na jakieś picie. Tu pewnie mam na jakieś pierdołki. Telefon. To jest gaz do przodu. To, znaczy to, że gaz do przodu, to jak naciśniecie sobie to, tak, to od razu leci. Nie musicie jej pchać i ona po prostu sama jedzie. Przed odpaleniem sobie naciskacie gaz, czyli trzymacie gaz, odpalacie i odpala. Odstrzała, odstrzała, moi drodzy, odpala. Chodźcie, wam pokażę, pokażę wam, bo z góry będzie lepiej widać, tak? Zresztą na timelapsie widzieliście, a na timelapsie widzieliście tak naprawdę pierwsze koszenie, tak? Tej większej trawy, nie? Bo podejrzewam, jakbym dał na mniejszą, to by nie, to by nie było, no nie poszłoby po prostu, nie? Chodźcie, rzucimy okiem. Rzucimy okiem na recenzję nieprofesjonalną kosiarki. Ale kosiareczka spoka, naprawdę polecam, nie? Chodźcie, rzućmy okiem. Stropik już gotowy. Zatarłem go. Proszę bardzo.
Czyli widzicie, tutaj jest mocniej skoszona, a zaraz za tą linią tutaj o, tutaj jest mocniej ten, ten pasek, czyli tam na, na dwójce, a to drugie to siódemka. Dobra. Także krótka recenzja kosiareczki. Oczywiście nieprofesjonalna, nieprofesjonalna recenzja kosiareczki z mojej to skromnej osoby. Myślę, że za tydzień kupimy kompresor. Kompresor, tylko muszę się troszeczkę poczytać na temat kompresora, bo ja też oczywiście nie znam. Kompresor będzie potrzebny mi do tego tynkowania, tak? Bo jak wiecie, chcę sam sobie spróbować, chcę spróbować po prostu. Chcę spróbować, jeżeli mi naprawdę nie wyjdzie, no to odżałujemy to i zrobimy normalnie tynki, jakaś firma zrobi, tak? Poszukamy, ale chcę spróbować, przynajmniej będę wiedział, że, że nie dam rady. Moi drodzy, to by było na tyle z mojej skromnej osoby, jakże, jakże prostej osoby, bo ja nie ubarwiam, nie, nie komentuję jakoś nie wiadomo jak i opowiadam o, o różnych, bo są do tego odpowiedni ludzie o, na odpowiednim miejscu na temat opowiadania kosiarek, nie tylko kosiarek, jakiegoś sprzętu budowlanego. Ja takowej wiedzy nie posiadam, więc nie będę się tutaj wymądrzał. Kosiareczka Venoma jak najbardziej spełnia moje wymagania. Jak chcecie sobie, chcielibyście sobie, moi drodzy, yy, sprawdzić tanią, budżetową kosiarkę, to jak najbardziej Venoma. Jak macie jakieś jeszcze większe, większe, jakieś macie pytania, to możecie mi zadać, a ja bardzo chętnie Wam na nie odpowiem. Oleju lejemy sześćset mililitrów na pierwszy strzał, później wypompujemy, tak jak mi kolega Piotrek powiedział, wypompujemy ten olej jeszcze raz, zalejemy go, później pokosimy z nim jeszcze, a później będzie już holała i tam serwisik się będzie robiło, co, co tam, nie wiem, trzydzieści czterdzieści godzin pracy, tak? Tak, ja to, ja to dzisiaj może zrobiłem to wszystko może w dwie godziny, także słuchajcie, jest spoko. To taka krótka moja recenzja. Jeśli nie subskrybujesz kanału, to musi się udać. Ja cię z tego miejsca zapraszam do subskrypcji kanału, to musi się udać, będzie mi niezmiernie miło. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i nie zapomnijcie ustawić dzwoneczka, żebyście być, byli na bieżąco. Kłaniam się nisko.